Zabieg Smart D N A Therapy marki RETIX.C doskonale wpisuje się w zabiegi medycyny estetycznej i zabiegi w gabinetach dermatologicznych i kosmetologicznych, dlatego że działa on na jądro problemu. Jądro dosłownie i w przenośni, gdyż działa na D N A komórkowe i dlatego jest to ważny zabieg dla pacjentów, którzy chcą zadbać przeciwstarzeniowo o skórę. W zabiegu Smart D N A Therapy mamy innowacyjne połączenie kwasu ferulowego i peptydów. Środowisko, w którym żyjemy, promieniowanie ultrafioletowe i zanieczyszczenia powodują starzenie się skóry, powodują to na poziomie komórkowym, gdzie dochodzi do uwalniania wolnych rodników. Dlatego potrzebujemy antyoksydantów, które będą hamować procesy zapoczątkowane przez wolne rodniki, procesy destrukcyjne. Kwas ferulowy ma świetne referencje, jeśli chodzi o działania antyoksydacyjne. Zabieg Smart D N A Therapy trwa około trzydziestu do czterdziestu minut, w zależności od tego, jak reaguje skóra. Po demakijażu, odtłuszczeniu i zabezpieczeniu wrażliwych miejsc skóry nakładamy peeling na całą twarz, szyję i dekolt. Czekamy pięć minut, po czym nakładamy go ponownie. Po neutralizacji rozpoczynamy drugą część zabiegu, która składa się z mikronakłuwania i wprowadzenia ampułki zawierającej peptydy i antyoksydanty. Dla kogo jest ten zabieg? Jeśli myślimy o rodzaju skóry, jest to zabieg dla każdej skóry. Zarówno skóra tłusta i mieszana będzie miała efekty po tym zabiegu i skóry wrażliwe, które boją się różnego rodzaju zabiegów, gdyż boją się podrażnienia, tutaj mogą się czuć bezpiecznie. Z kolei, jeśli myślimy o pacjentkach i o tym, jaki efekt uzyskają, jest to zabieg dla osób świadomych pielęgnacji. Po zakończeniu mikronakłuwania, w zależności od tego, jak reaguje skóra, nakładamy na nią maskę z ektoiną, która ma działanie łagodzące. Pacjentka leży pod maską dwadzieścia minut, po czym nakładamy na twarz, szyję i dekolt preparat z filtrem U V i tak pacjentka bezpiecznie może iść do domu. Zabieg Smart D N A Therapy jest zabiegiem całorocznym, co oznacza komfort dla pacjentki. Nie muszą się one obawiać, że po zabiegu będą źle wyglądać. Nie muszą brać tak zwanego dnia wolnego, żeby dojść do siebie. Od razu po zabiegu można wyjść na słońce, można wrócić do pracy, można iść na imprezę, można wyjechać na wakacje. Efekty po zabiegu to rozświetlenie skóry, jej nawilżenie, wygładzenie, taki delikatny efekt glow. Dodatkowo też rozjaśnienie przebarwień. Zabieg Smart D N A Therapy zalecany jest w serii. Najlepiej wykonać jest trzy zabiegi w odstępach mniej więcej dziesięciu do czternastu dni, ale oprócz tego ważna jest też pielęgnacja domowa. Pacjenci otrzymują preparat z dużą ilością antyoksydantów i często dla nich może to być pierwszy krok do nauczenia się systematycznej pielęgnacji antyoksydacyjnej.